Witam Was serdecznie, kochani, w siódmym dniu, ostatnim dniu naszego postu. Na początku naszego spotkania przypomnę słowa Matki Bożej. Tylko modlitwą i postem można powstrzymać wojny. Jeśli pościsz z miłości do mnie, Jezusa, wszystko jest możliwe. Ufam, że był to dobry czas połączony z modlitwą i głębszą refleksją nad swoim życiem i nad panującą sytuacją w Polsce i na świecie. Pójście nową drogą nie musi od razu oznaczać radykalnych, skrajnych zmian w życiu. Numer 1, pierwszy krok, zastanów się, w jakim miejscu swojego życia jesteś. Co dobrego możesz zrobić dla siebie lub innych w swojej codzienności. Każdego dnia poświęć 10-15 minut na modlitwę do Matki Bożej. Spróbuj uwierzyć w to, że jest ona realną osobą w Twoim życiu, że możesz z nią o wszystkim rozmawiać. Podziękuj za to, że zgodziła się zostać matką Jezusa i nas wszystkich. Włóż swoją rękę w dłoń Maryi i daj się jej doprowadzić do Chrystusa. Wszystko znajdziesz w Jego sercu otwartym dla nas. Chodźmy więc tam czerpać siłę i odwagę, których dzisiaj tak bardzo nam brakuje. Wszyscy jesteśmy powołani do kochania i bycia kochanymi, gdziekolwiek się znajdziemy. Kochani Państwo, jutro podam Wam przepis na wychodzenie z siedmiodniowego postu. Do miłego zobaczenia i usłyszenia. Z miłością i dla zdrowia, Krystyna Dajka. Jeśli chcesz być na bieżąco, proszę zasubskrybuj mój kanał i zostaw łapkę. Dziękuję.